Siódma9. Twój początek dnia.
Gościem poranka Siódma9 jest historyk Krzysztof Jabłonka. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie w redakcji, witam Państwa.
W nocy z 29 na 30 listopada 1830 roku rozpoczęło się powstanie listopadowe, które trwało około 11 miesięcy. To zacznijmy od początku. Co było przyczyną rozpoczęcia powstania?
No, przyczyną była wiadomość, do dziś już się nie dowiemy, czy prawdziwa, że młodzi podchorążowie razem z całą armią Królestwa Polskiego mają wyruszyć w najbliższym czasie przeciwko Belgom, przeciwko powstaniu w Belgii, które wybuchło w sierpniu. W październiku Belgia proklamowała niepodległość. No i szykowano się na tak zwaną akcję odwetową, która miała zmusić Belgów do posłuszeństwa wobec króla Niderlandów Wilhelma Orańskiego. No, było to oczywiste, że Polacy będą musieli walczyć z Francuzami, a pamiętajmy, cała armia Królestwa Kongresowego była armią wcześniej napoleońską. W związku z tym perspektywa była fatalna. No a drugą rzeczą była oczywiście wzmożona rusyfikacja i bardzo głęboki konflikt z nowym carem Mikołajem, którego Polacy bardzo mieć nie chcieli. To wszystko razem złożyło się na owe zawołanie Piotra Wysockiego do broni oficerowie, no i wyruszenie wieczorem 29 listopada na ulicę Warszawy. No i zaatak, tak.
Często o naszych powstaniach mówi się, że były to bezsensowne zrywy, które nie miały szans powodzenia. W tym przypadku było inaczej, w przypadku powstania listopadowego?
Musiałbym tu stanąć w obronie najlepszego znawcy Wacława Tokarza, który rozdzielił powstanie od wojny polsko-rosyjskiej, która wybuchła w roku następnym. No, odległość czasowa była tak niewielka, że w całości bierzemy to za jeden zryw. W tym momencie to było jedyne zresztą powstanie, które miało dość duże szanse powodzenia, o ile by ruszyła się Europa, na co zresztą powszechnie liczono. Sam zryw powstańczy się udał, dlatego że zdetronizowaliśmy cara Mikołaja. Przypomnę, że był on legalnym królem Polski i zdetronizowaliśmy go z tronu polskiego, nie ruszaliśmy go jako cara. Natomiast wojna, która później wybuchła, niestety była przegrana ze względu na osamotnienie Polski. Ale przypomniano sobie właśnie za starymi badaczami, ta teza, że to było bezsensowne, jest z końca XIX wieku, potem w XX wieku się przewijała, że celem powstania nie tyle było wybicie się na niepodległość, co było oczywiście marzeniem, pragnieniem, tego tu nikt nie kwestionuje, ale realnie patrząc, było nie wyrwanie się, a przetrwanie, wywalczenie takich warunków, w których my jako naród moglibyśmy przetrwać. No, musimy powiedzieć, że chociaż militarnie pobici, to jednak moralnie wytworzono podstawę, fundament pod przyszłą niepodległość. Wielka emigracja, wspaniała literatura, no Chopin do tego jeszcze ze swoją muzyką i tysiące, tysiące ludzi, którzy chcieli być wreszcie Polakami. Pamiętajmy, myśmy byli na potęgę rusyfikowani. I to nie w taki sposób, żeby Polaków zmuszano, aby byli Rosjanami. Nie, nie. To było bardziej finezyjnie. Mieli to być polskojęzyczni Rosjanie. No i tego właśnie nie chcieli. A druga bardzo istotna rzecz. Powstanie listopadowe jest czwórnarodowe. My o tym zapominamy, skupieni jesteśmy wyłącznie na sobie, ale to jest również narodowe powstanie Litwinów, w którym Litwini biorą udział. To są powstanie na Białorusi i wreszcie powstanie na Wołyniu i Podolu, <clears throat> powstanie również samych Ukraińców, w tym oczywiście mieszkających tam Polaków. Podniesie to do potęgi wyższej powstanie styczniowe i udowodni, że właśnie ziemie zabrane i kongresówka to jest jedność wykuta przez stulecia w Unii Lubelskiej, w Unii Sejmowej, w Konstytucji 3 maja. Do tego nawiązywali nasi rodacy i to nam jakby w spadku zostawili. Spadek, jak wiemy, jest jeszcze niedokończony.
A czy wiele brakowało, żeby na przykład w 1831 roku już odzyskać niepodległość?
No tego nikt nie wie, bo przecież to jest już z pogranicza probabilistyki. Natomiast szanse były, o ile by Europa zareagowała, no dokładnie tak jak zareagowała obecnie na agresję na Ukrainę. Tymczasem mieliśmy trzech wrogów w różnym stopniu i z całą determinacją Królestwo Pruskie wystąpiło przeciwko Polakom. I nie było nikogo w Europie, kto by je zneutralizował. Mogła to zrobić Wielka Brytania restrykcjami gospodarczymi. Mogłaby to zrobić Francja. Mogłaby to jeszcze Austria się do tego dołączyć, ale po prostu nie chciały. W pewnym momencie Francuzi odpuścili. No najbliżsi nam byli. Inny był stosunek natomiast społeczeństw europejskich, prawie wszystkich. Wszędzie byli niezwykle Polacy no, na rękach noszeni i podziwiani za to, że przeciwstawili się no, największej potędze. Pamiętajmy, carstwo rosyjskie, no, rządzone przez Niemców w dużej mierze, których Jasienica nazywa Niemcami petersburskimi, zagrażało Europie. Bali się tego prawie wszyscy obywatele Rzeszy Niemieckiej, no czy wtedy jeszcze Związku Niemieckiego, I kiedy Polacy tam wkroczyli, to za fakt przeciwstawienia się caratowi, czy to w Lipsku, czy to w Monachium, czy na całej trasie przemarszu aż do Strasburga, no tam podziwiano Polaków. Słynne Polnische Lieder, czyli pieśni na cześć Polaków, są powszechne. Heinrich Heine w poezji czy w muzyce Wagnera, to wszystko wybija w sposób wyjątkowy. Zresztą jest to jedyny okres w historii, kiedy Niemcy nas podziwiają i kiedy my ich podziwiamy i odpłacimy im potem w Wiośnie Ludów, walcząc o demokratyczne, konstytucyjne Niemcy. No przegrywamy razem z nimi tę walkę. Niemcy stały się autorytarne, a na koniec kajzerowskie i wywołają dwie wojny światowe.
Czyli wsłuchując się w to, co pan mówi, to pan uznaje powstanie listopadowe za wygrane.
Przepraszam, proszę powtórzyć, bo choruję i nie mogę wszystko.
Dobra, jasne, okres teraz przeziębieniowy, to rozumiem. Wsłuchując się w pana słowa, to pan mówi, że powstanie listopadowe było udane, zwycięskie.
Według Tokarza trzeba tak zrobić, bo ono się kończy z detronizacją cara, po czym kongresówka jest niepodległym państwem. I na to niepodległe państwo 6 lutego 1831 roku napada drugie niepodległe państwo carskie, które rości sobie pretensje do Polski. No i tę wojnę już przegrywamy, ale powinno być to traktowane jako odrębny fakt historyczny. No ale ponieważ bliskość czasowa jest niestety myląca, w związku z tym nazwano to wszystko powstaniem, a właściwie powinno się nazywać zryw listopadowy. Druga rzecz, on się kończy się dość oryginalnie, mianowicie właściwie z jednej strony kapitulacją ostatnich oddziałów regularnych w Zamościu, to jest koniec października 1831, ale tak naprawdę ostatni oddział rozwiąże się na grobie Emilii Plater 24 grudnia 1831 roku, kiedy wierni jej partyzanci, to była grupa około 80 ludzi, w Justianowicach na Litwie rozejdą się do domów na Wigilię. Także Wigilia kończy nasze powstanie.
I czyli podsumowując, źle nas uczą w książkach od historii. <laughs>
No, nie wszyscy zauważyli ten fakt, ale niektórzy historycy potrafią skojarzyć śmierć Emilii Plater, która się nigdy nie poddała, której oddział błąkał się po lasach, zatrzymał się właśnie w dworze Justianowicach i która umarła na wiadomość, że Warszawa padła, że już nie ma dokąd iść, doznała zawału, a pogrzeb jej stał się takim symbolicznym momentem pogrzebu również naszego zrywu, naszego i litewskiego oczywiście. A sama Emilia nawet z Łotwy pochodziła, dokładniej z Liksny w Latgalii. Tam jest ród Platerów. I w związku z tym no zobaczmy, ile narodów i ile społeczeństw wytworzyło tą wspaniałą legendę powstania listopadowego, już tak potocznie mówiąc, nie bawiąc się w te drobiazgi. I ta legenda była bardzo cenna, ponieważ zorganizowała naród w obronie własnej godności.
No właśnie, chciałem tutaj zapytać, jaki był krajobraz po powstaniu listopadowym?
Także <clears throat> <laughs> Smutny był z jednej strony, ale krajobrazem prawdziwym duszy polskiej jest przede wszystkim wielka, średnia i mała emigracja. Co to jest? No wielka to oczywiście wielcy ludzie, którzy wybierają sobie Paryż, Genewę, ba, nawet Rzym tętnił również, przecież pamiętajmy, tam będzie Norwid. Natomiast inna emigracja to jest oczywiście na Syberię. Około 30 tysięcy ludzi powędrowało tam, założyli tam liczne ośrodki kulturalne. No prawie każdy teatr na Syberii założyli Polacy właśnie po powstaniu listopadowym. Także ta Syberia odżyła. Ci Polacy potem przywitają już jako starcy czy jako wiekowi powstańców styczniowych i przekażą im ową Syberię do dalszego rozwoju kulturalnego. No i wreszcie mała emigracja to jest po prostu przemieszczanie się Polaków w obrębie samych ziem polskich. To napłyną Polacy na Śląsk, wzmocnią Wielkopolskę. Nawet przebudzenie Warmii i Mazur właśnie ma miejsce w okresie powstania listopadowego. Galicja również przeżyje ogromną. No niestety tam spotkamy się z kontrakcją austriacką i będziemy mieli rzeź galicyjską 1946 roku. Ale gdyby nie to, no to naprawdę by Galicja zakwitła o wiele wcześniej. Więc nie są tylko same negatywy. Nie dało się rozbić trzech potężnych, najważniejszych państw w Europie. Natomiast dało się przeszkodzić ich działaniu zmierzającemu do tego, aby Polakom odechciało się być Polakami. To się po prostu nie udało.
Właśnie, bo czytałem rzekomo, tak miał powiedzieć cesarz Mikołaj I Romanow, że nie wiem, czy będzie jeszcze kiedy jaka Polska, ale tego jestem pewien, że nie będzie już Polaków.
No właśnie, <laughs> był tego pewien, skończyło się na tym, że jego nie było. Zmarł dość podle, bo do dziś nie bardzo wiadomo, czy popełnił samobójstwo, czy szaleństwo, ale będąc bardzo silnie przeziębiony, bo wysyłał pułki carskie na Krym, gdzie toczyła się wojna z koalicją europejską, po prostu się silnie przeziębił, no i spożył wszystkie środki, które mu przepisano na kilka dni, a to go zabiło. I zarówno Rosja, jak i Polska były wolne od tego despoty, no wyjątkowego nawet jak na skalę rosyjską, i zaczęły się w Rosji reformy. No, reformy, które doprowadziły nas do powstania styczniowego, a Rosję do katastrofy rewolucji sowieckiej w 1917 roku.
No, czyli śmierć taka jak przypadło na dynastię Romanowów. Tam praktycznie każda śmierć owiana jest jakąś tajemnicą.
Tak, <laughs> w dużej mierze tak. Chyba Aleksander III normalnie umarł, no ale to z innych powodów jakoś tak nie wyszedł na niego zamach, w którym zresztą brat Piłsudskiego uczestniczył, więc przeżył jakoś. Natomiast cała reszta albo została zamordowana, albo zmarła samobójczo.
Historyk Krzysztof Jabłonka był moim gościem. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo, miłego dnia życzę.
Dziękuję wzajemnie.
Siódma9. Poranek rozgłośni katolickich.